Dobra, siema. Dzisiaj będziemy testować różne rzeczy. Mamy ser, to płatki, łyżkę keczupu duża, ogórek i ciastka. Więc tutaj będę z Piotrkiem z Putu11, tak?
111.
No 111. To będziemy testować. Tu musimy jakoś was tutaj oprzeć, żebyście wy widzieli, że serio testujemy. O, dobra, nie. O, teraz jest git. I po prostu będziemy mieć tak o ręce. Dobra, czekajcie, bo tutaj Putu 111 nie umie. Dobra. I teraz rób tak o.
Dobra, no dawaj szybko.
Rób tak o, ja ci... Zamknij oczy, ja ci będę mówić kiedy. 3, 4, stop. Ketchup. Ma łyżkę keczupu dużą.
Nie.
Dużą łyżkę keczupu ma.
Najgorsze.
No. Ty twarz pokazujesz? Aha, dobra. Dobra. Ile ty chcesz tego keczupu?
Nie aż tak dużo.
Dużo mu dajemy.
No, <laughs> nic nie słyszałeś.
<laughs> Ile trzymaj.
Nienawidzę tego.
Dobra.
Ale uchyda. Żygam się. Żygam się. Żygam się.
<laughs> Zostaw to tutaj tę łyżkę. Na to połóż, na to połóż. Dobra, teraz ja.
Żygam się.
Teraz ja, dawaj. Dawaj, mów mi, mów mi.
3, 4, stop.
Płatki. Miałem płatki.
Dobra, ale nie można dwa razy tego samego.
No. To dla ciebie to nie, można, można, można.
No dobra.
Stop. Że iść tam, żeby nie było, że nie jesz.
A mama, mama, mam.
Dobra. No nie ma. Dobra, teraz ja.
Stop.
Ogórek. Żeby nie było. Tutaj. Ogórek.
Dobra. No! Ciastko, dobra.
Kurde. Dobra, masz to.
Ciastko.
Ja chcę jeszcze tego ogórka. Dobra. Ser mam. Nie, nie jadłem tak. Ile bierzemy tego sera? Mało.
Jedno.
Mało. Nie. Połowę dawaj. Dawaj połowę.
Patrz.
No chłopie, nie jedz. Dobra, mam tutaj ser.
Dziwny taki. Dobra, dawaj losuj, a ja ci będę mówić już stop. I sobie nalewam wodę. Stop!
Ogórek.
Ogólnie jest dobry. Dobra.
Masz jakieś ostre rzeczy?
Ale co?
Masz jakieś ostre te rzeczy?
Trzymaj. Tutaj będzie twoja.
Masz jakieś ostre rzeczy?
Akurat nie. Dobra, dawaj.
Stop.
Ketchup.
Ketchup! Nie, najgorsze to może być.
Najgorsze.
Ja wezmę jeszcze jeden ogórek.
Po co? To bierzemy po trzy ogórki.
Okej.
Od teraz. Ja dużo zjem tego ketchupu, bo ja lubię trochę ketchup.
Ja nienawidzę.
A, taki dziwny.
Ohyda.
Dawaj, testy. Stop. Ser.
Ser.
To po co ja go chowam? Tutaj pół masz. Ale.
Dobra, jemy ser. Nie wiem, ja go kiedyś lubiłem, ale nie wiem. Ohyda. Muszę.
Co?
Muszę.
Ale co musisz?
To zjeść.
A. Dobra, już mi mów.
Stop.
Ciastka. Jest Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma. Dwa ciastka bierzemy.
Daj mi jeden.
Ale nie od teraz. Od teraz. Ile tu jest? Dwa. A. Ale żeby nie było, musisz jeść tak o dwa naraz.
Ja muszę się napić.
Ale możesz kiedyś też się napić. Dobra.
Teraz ja.
Trzy. Stop.
Ciastka.
Kurde.
Supi.
Ziupi. Teraz ja.
Stop. Miałeś ketchup, nie? Wiesz, ja zrobisz tak.
Tak jak po środku to ogórki z ketchupem. To jeden ogórek z ketchupem. Jest po środku.
Ale nie było na tym. Ale po prostu było na ketchupie, ale dodałeś. W ostatniej chwili. Więc nie musisz. Dobra ciasteczka.
Dobra, dawaj. Mam ogórka. Stop.
W złym momencie dajesz.
Hmm? Dawaj.
Start. Start. Stop. No żryj to.
Dobra. Start. Start. Start, stop. No nie ma. To cały czas jakieś słabe.
No. Gdzie jesteś? Start. Stop. Albo bierzemy to jeszcze po dwa ciastka.
Co?
Bierzemy jeszcze po dwa płatki.
Czemu?
Czemu?
A czemu musisz to wylosować?
Naprawdę?
Naprawdę musisz to wylosować.
<laughs> Jesteś mądry.
Co? Dobra.
No ja to wylosowałem. Przed chwilą.
No.
Ale miałem płatek.
O, to, ale to teraz nie ma.
Okej.
Daję. Teraz ty.
Teraz ty. Ja przed chwilą losowałem.
A ja co przed chwilą losowałem? O nie no. Start. Stop. Jest ketchup! Ketchup!
Płatki!
Było tak o.
Nie! Bo tak! Oszukujesz.
Dobra, od teraz mam tak o. Bo ten ketchup jest taki ciup.
Mhm. Start. Start, stop, start. <laughs> Nie tak się. Stop. Start. Już się nagrywa? Dobra, kończymy.
O!
Dobra.
Jeszcze ty.
No szybko! No dawaj!
Start, stop.
Ale mam farta.
Dobra, kończymy. Nara.